Witam Was serdecznie. drugiego stycznia wybrałem się do lasu na mały rekonesans. Już teraz co niektóre łosie zrzucają poroże. Idąc tutaj w tych ciasnych patykach zauważyłem, że leży szkielet z czaszką. Z daleka nie widzę, czy to łoś, czy jeleń, ale ewidentnie coś tam jest. Nie wiem, czy jest poroże, czy nie ma. Zaraz zobaczymy. W tamtym roku znalazłem też padłego zwierzaka, to był łoś, ale była cała głowa z porożem. Oczywiście mam w domu. Też już był rozłożony. Jest tu coś, ale korpus tylni, przedni. No nic tu nie ma. Albo wyniosły dzikie zwierzęta, albo po prostu jeszcze nie wykształcił, bądź, bądź ktoś już się zaopiekował tutaj tym dobrobytem. Przejdę tu wokoło. Być może jakieś zwierzęta porozciągały, porozciągały na boki, ale wątpię, żeby poroże odpadło. Dobra, popatrzę tu, jeśli coś znajdę, to nagram dalej dalszą część filmu. Pozdrawiam. Hej.